Porozmawiajmy teraz o bazach. To jest bardzo ważny temat i bardzo ważny element naszego zestawu do ostrzenia, ponieważ tutaj w grę wchodzi bezpieczeństwo. Ostrzenie jest dość niebezpiecznym zajęciem. Umówmy się, że jeżeli nie dołożymy wszelkich starań, żeby zabezpieczyć te nasze kamienie przed przemieszczaniem się na stole, możemy narazić się niepotrzebnie na skaleczenie czy też jakiś poważniejszy nawet wypadek. Dlatego bardzo ważne jest, aby zadbać o to, żeby kamień został unieruchomiony. Tutaj mamy do wyboru kilka, jak zwykle, możliwości. Otóż możemy kupić już kamień z bazą. Niektóre kamienie, tak jak tutaj firmy Cerax, mają takie specjalne pudełka, które nie dosyć, że chronią właśnie ten kamień przed uszkodzeniem, jak również doskonale stabilizują go podczas pracy. Tu jest troszeczkę inne rozwiązanie, bo to jest kamień dwustronny. Ta rynienka również może nam służyć do moczenia kamienia, czyli z jednej strony kamień się moczy, a my ostrzymy po drugiej stronie i tak naprawdę cały czas mamy mokry, odpowiednio nasączony kamień. Inne rozwiązanie proponuje firma dmt. Tutaj w wersji Dia Sharp mamy antypoślizgowe nóżki, które zostają doklejone do spodniej warstwy tej płytki i doskonale właśnie stabilizują ten kamień. A w tej wersji mamy taką antypoślizgową bazę z nóżkami gumowymi i jeszcze dodatkowo takie pudełko, które również zabezpiecza powierzchnię tego kamienia. A co jeżeli producent nie zadbał o to, albo specjalnie czy nieświadomie, że mamy takie rozwiązanie, kupiliśmy taką najzwyklejszą osełkę. Tutaj mamy kilka rozwiązań, kilka uniwersalnych, a później dedykowane do poszczególnych serii kamieni. Uniwersalną mamy taką podkładkę antypoślizgową. To jest podkładka firmy dmt. Ważne, żeby zadbać o to, aby była czysta i pozbawiona różnych tutaj pruszy, ponieważ jeżeli będzie zakurzona, może stracić tą antypoślizgową taką funkcję. Innym rozwiązaniem jest taka uniwersalna gumowa baza. Ta baza dostosowuje się do naszego kamienia i też doskonale go stabilizuje. Kolejne rozwiązanie uniwersalne to jest tego typu baza. Ją dokręcamy, czyli jeszcze bardziej nasz kamień osadzamy w niej. Dodatkowo po środku mamy taką podstawkę, dodatkowy element, który chroni ten kamień przed pęknięciem, ponieważ w trakcie pracy będziemy zużywać ten kamień, on będzie coraz cieńszy. Dlatego tak ważne jest, aby podeprzeć go po środku, żeby po prostu podczas ostrzenia nie pękł.
To są rozwiązania uniwersalne. Teraz mamy bazy dedykowane. Tutaj firma dmt na potrzeby serii Duo Sharp stworzyła tego typu bazę. Osełka sama w sobie jest bardzo lekka, również ta baza jest bardzo lekka, ona ma tutaj takie gumowe nóżki. Dodatkowo ma jeszcze taki uchwyt, czyli możemy tak naprawdę tą osełkę wykorzystać chociażby do ostrzenia siekiery, czyli trzymać ją w ten sposób, czy przenosić. Osadzamy tę osełkę, blokujemy i osełka zostaje unieruchomiona. Ponieważ seria Duo Sharp ma osełki w dwóch wymiarach, ona oczywiście jest dostosowana do tej większej również. Możemy również ją wykorzystać do tych małych osełek Dia Sharp i w tym momencie też ostrzyć na tej serii kamieni. Kolejną firmą, którą omówię, jest shapton. Firma shapton ma kamienie klejone na szkle. One w pewnym momencie jakby są dosyć cienkie i w pewnym momencie jakby też dochodzą już do swojej granicy i stają się zdecydowanie cieńsze. Chociaż szkło tak naprawdę mocno je stabilizuje. Niemniej jednak warto również w tym przypadku zadbać o to, aby stabilnie osadzić je na podłożu. Ta baza, oprócz tego, że jest bazą, jest również schowkiem na kamienie. Tutaj możemy zmieścić aż 3 osełki i w ten sposób je przechowywać. Ta baza jest ciężką, gumową taką i szklaną bazą. Ona jeszcze lepiej stabilizuje nasz kamień, więc tutaj tak naprawdę nie ma prawa już nic się przesunąć. Ona już samym swoim ciężarem tak naprawdę osadza ten kamień na podłożu. Jest jeszcze jedno rozwiązanie, które też możemy wziąć pod uwagę, a mianowicie tego typu gumowa mata firmy tormek. To jest taka ciężka guma, taka podkładka, która doskonale sprawdza się zarówno jako właśnie taka podkładka do kamieni. Możemy też tutaj unieruchomić kamień, nawet mokry. Jeśli osadzimy tutaj mokry kamień, to on też zostanie unieruchomiony. Dodatkowo to, że jest w ten sposób skonstruowane, że mamy tutaj taką rynienkę, chroni to nasz stół czy miejsce, w którym ostrzymy przed zabrudzeniem. Więc tak naprawdę nawet jeżeli mamy tego typu bazy, również możemy je stabilizować czy ostrzyć na tego typu gumowej podkładce. Jeżeli chodzi o bazy, to już chyba wszystko. Teraz przejdziemy do kolejnej części, czyli prowadników do ostrzenia.